Witajcie kochani, z tej strony oczywiście Łuki, a to jest kolejny odcinek serii Cry of Fear. Ostatnio skończyliśmy nie tutaj, ale okej, dobra, skończyliśmy tutaj, ale oczywiście kontynuujemy dalej e, tą porytą serię, która ryje globus. <laughs> Więc <clears throat> pisaliście, że mam wziąć te dwa bezpieczniki, które były tam przy tych drzwiach otwieranych elektroniczną drogą i wsadzić je do pociągu, który jest... A, chwileczkę. Jak były podpowiedzi? Na C? V? Na Z? Nie. A chwileczkę, zerknę sobie. A, mouse? Nie. Keyboard. Keyboard. E, jump. Kurde. Ktoś mi pisze S M S-y, ale przykro mi, nie odpiszę w tej chwili. M, B, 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 B. O. B? O, przynieś bezpieczniki zarówno, zarówno z niebieskiej linii i wsadź do pociągu. Jednak mówiliście prawdę. Czemu ja o tym nie wiedziałem, że to jest, to jest duże ułatwienie. Tak więc <clears throat> po łyku hardkorowo-owocowego soku możemy iść po, e, po bezpieczniki. Mam nadzieję, że... No, myślałem, że mikrofonu nie włączyłem. To mi się załamał chyba. Więc idziemy po te, e, po drugiej stronie. Te bezpieczniki. <clears throat> I słuchajcie, mam do was pytanie. Mianowicie, co powiecie na to, żeby już zacząć serię em, Portal jeden? Na przemian z Cry of Fear'em, bo ostatnio można powiedzieć, że zadałem takie jakby pytanie na koniec odcinka, ale nikt chyba nie ogląda moich filmów do końca, dlatego teraz pytam, co o tym sądzicie? Co powiecie, żeby, żeby e, zacząć już e, Portal jeden, a później jak skończę, jak skończę e, Cry of Fear, to wtedy zacz-, e, zaczniemy Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Piszcie, co o tym sądzicie, może wolicie, żebym skończył najpierw Cry of Fear, a dopiero później nagrywał Portal i Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Nie wiem, mi to obojętnie. Dwie serie mogę spokojnie poprowadzić, trzy troszkę ciężej, ale da radę. Cztery już raczej nie, więc trzy serie to jest moje max. Tu są drzwi, których nie widziałem.
Miejmy nadzieję, że tam nic nie będzie. Żadnego potwora, nic, bo zginę. I się zdenerwuję. Nie lubię takich korytarzy. Nie wiem dlaczego, ale ja takich korytarzy nie lubię. Ale idziemy. I jeśli yy, źle mnie widać w kamerce, to bardzo przepraszam, ale u mnie jest taka dosyć brzydka pogoda. Pada deszcz, a mianowicie raczej mrzawka. Jest bardzo zimno, bo tylko siedem stopni, a już jest godzina w pół do jedenastej. Więc powinno być cieplej troszeczkę już. Ale długo schodzimy. O nie. Draga. Nic mi nie wyskoczy, proszę. Nie, to jest pistolet. Draga! Jupi! What the fuck, jak się kopnę zaraz. <laughs> To na chwilę bezpiecznik wyrzucimy. E, przepraszam. O, już. Aż mi lepiej. Dobrze. Możemy iść dalej, bo mam całe życie, ale się cieszę. Mam dziesięć magazynków, możemy iść dalej. Z. Okej. Jakieś dziwne żółte drzwi. Myślałem, że coś tu leży. Hmm. Ja wiem, gdzie wyjdziemy. Tak mi się wydaje. Tak. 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 No i zapewne tutaj będą ci kolesie, co strzelają do mnie, więc będzie śmiesznie. I teraz się musimy tylko chyba wrócić. Tędy się wraca, czy, czy w lewo? Chyba tędy, bo ta muzyka taka dziwna. Z metra. Co mnie zablokowało teraz? Duchy. No i wróciliśmy się. Jest pociąg. Pociąg jest, więc... Więc jest siła! O, nie wiem, co się dzieje. Okej. Mam nadzieję, że nic mi, nic, nic mi tu nie wyskoczy. Ciekawe, gdzie my dojedziemy tym metro. Jeszcze nigdy nie jechałem metro. Z tego co wiem, to tylko w Warszawie, w Polsce. Tylko w Warszawie, czyli naszej stolicy, jest metro. Jak, gdzie i mam wsadzić te bezpieczniki?
Do pociągu mam wsadzić, no ale... No ale... Um, ale gdzie? Może mam z zewnątrz jakoś, nie wiem. Myślałem, że tu Angry Birds. Angry Birds tu jest. Hmm, może tam? A ja idę tam... O, safe! Ja Jezus, ja go nie widziałem. Dobrze, że tu że go zauważyłem. Jednak jestem ślepy, kiedy coś komentuję. Tak, jest. Niestety nie. No to popatrzmy może na zewnątrz, może tu. <laughs> Aha! Aha! Dobra. Spokso. Jedziemy! No jedziemy! Jupi! Mamo, jadę metrem, pierwszy raz w życiu, je! A gdzie, synku? W Sztokholmie w Cry of Fear! A co to jest Cry of Fear? Nieważne. <laughs> hmm. E, o co kaman?
Back to back. Sitting here like a fool.
A, znowu siedzisz w tym pociągu, ale jesteś dziwny.
Feels like it was just a few seconds ago I was traveling here. No, think straight. I got hit by a car, woke up, and these things have been trying to kill me since.
No właśnie.
I mean, what is actually happening with me? Mom keeps telling me to get home, but why? How would that solve any of the crazy shit I've seen? I can't even contact the police here. Everything is just...
<laughs> Wszystko jest pojebane, zgadzam się z tobą w stu procentach.
Could it be that I'm just hallucinating? No, seriously, it's...
Tak, masz halucynacje, bo bierzesz jakieś dziwne strzykawki brudne od jakichś żuli, którzy mają AIDS.
Or is this something else?
Tak.
I keep thinking back at that doctor guy. Well, he is crazy, all right. But could he have done something to me? Seeing as he wears a gas mask.
Mógłby zrobić coś dla ciebie, może ci zrobić loda.
Or is all this just not real? I'm confused. I'm just very confused.
Zmieszany, niewstrząśnięty.
But no answers. I'll see what happens when I come home.
O-o. Włącz tryb ninja. Świetnie. Coś mnie tutaj będzie zaraz jadło.
Najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie mam patrzeć. To było gdzieś tam. Ech. O nie. To jest przecież otwarte. Aaa! Co to jest? What the fuck? Uhuhu, ale jazda! Eee, o Boże! Dobra, jeden nabój stracimy, trudno. No nie! O Jezus, nie, becz! Żryj te naboje. Masz! Jedz! O, jesteśmy na dworze, deszcz pada! Aaaa! Mamo! Aaaa! Żyj to! Co ty robisz? Masz! No. Spieprzaj! O Jezu, zaraz zginę, zapomniałem. <laughs> Ej, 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 bez jaj! To było zbyt szybkie. Eee, przepraszam was za to. Teraz się nie damy. Więc... Woohoo! Okej. Nie! Co ja robię? <laughs> Woohoo! Od razu zapiszę sobie drugi. Ale zrąbałem to. Mogłem sobie zapisać, jak ten pociąg już jechał, ale zrąbałem tą sprawę. Patrzcie, co robię na spacji. No, nieźle. Da się to jakoś przewinąć? A...
Back to the train. Sitting here like a fool. It's like it was just a few seconds.
O. Da się to jakoś przewinąć, musi się dać. A co to jest? Jak nic nie odblokowałem? Niemożliwe. What the fuck, co ja zrobiłem? Przepraszam was bardzo. Ale shit, ja nie mogę.
Szybciutko. Już się zmęczyłeś, chłopcze, to było dziesięć metrów, no bez, bez przesady, naprawdę. Przesadziłeś teraz. Denerwujące, naprawdę. Hmm. Ja chcę to przewinąć, ale się nie da, niestety. Tabulator, nie, kontrol, nie, shift, nie, alt, nie, spacja, nie, enter, nie, kontrol prawy, nie, lewy, y, prawy alt, nie, shift prawy, nie.
Back to the train. Same. Feels like it was just a few seconds ago I was traveling.
Escape, nie będę już kombinować. Oczywiście, to przewiniemy tą rozmowę i tyle, no.
No, I I got hit by a car.
Okej. Wracamy z powrotem bez waszego... Bez, bez tracenia wasze, waszego czasu. Możemy zacząć dalej tutaj męczyć się z tymi potworkami, jednak tym razem sobie zapiszę tutaj w pociągu już, żebym nie musiał później biegać jak głupi. I bardzo was przepraszam za to, co miało miejsce wcześniej, ale trudno. Przeżyjecie, jak, tak jak ja chyba. <laughs> No. Gdzie to było? Tyle mi życia zeżera, jak to coś mnie na mnie żyga. Sześć strzałów, świetnie. Na takiego jednego. Ładuj. Patrzcie, jak łatwo tu zgi- zginąć. Okej. Co teraz? Wow, klimacik jest. Jak zawsze. <gasps> A. A jak się zmieniało strzały na... O jest, dobra, jednostrzałowy jest lepszy.
Burza? Długi ten pociąg. Nasze metro. Wow! Wow, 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 wow! Giń! Giń! Ja nie mogę! I naboje się skończyły. Agata Pała! Nie, nie chcę Agaty Pały. Dubstep koleś. <laughs>
O nie!
Co ja zrobiłem? Przerwałem na chwilę nagrywanie. Miałem zrobić screena. Okej. Nie ma tu gdzieś dragi przy okazji? Nie rozglądałem się. No. No kurde! Ładuj, ładuj to! Zaraz ginę. No kuźwa, jakie to jest wkurzające! Jakieś wykrzywione gówno! Masakra jest tym. Jezus, on, on jest ślepy czy co? Świetnie, bateria mi się rozładowuje w telefonie, ale nie w tym Cry of Fear, tylko w tym na żywo. Bez celowania, sram to. No świetnie, pięć strzałów i nic. Wkurzające potwory, naprawdę. Trudno, mamy dużo magazynków na razie, więc... Muszę zrobić tak, żeby mi nie zdążył trafić. Jest! Jeden magazynek na dwa potwory, no świetnie. No właśnie tam. Pajacu jeden. To są zaś długopisy, Jezus, co to mania jakaś długopisy. Nie ma żadnej dragi. Przydałaby się, może na końcu będzie. Okej. <clears throat> Tu jest ten do M szesnaście, dobra. Mamy jeden magazynek i strzały zmienimy. Hmm. Jakim to było M, N, nie, C? Na Z, okej. Więc... A tu jeszcze nikogo nie było. Dopiero tutaj. No.
<laughs> Wow, jeden headshot! Okej, jest dobrze. Teraz to gówno mi wyskoczy. A pięknie, patrzcie, ile życia zdążyłem zachować. Udało mi się zachować. Dobra, rozglądamy się troszeczkę za dragą. Czy gdzieś tu nie leży? Nie leży na razie, więc... Dobra. Ach, mam nadzieję, że on to szybko ładuje. No jeju, ile tych przedziałów tu będzie jeszcze? Proszę, dwa magazynki. Tam coś leży, widzę. Co to jest? O! Double! trzy, dwa, jeden, zero. Patrzcie, dwa potwory ile mi życia zeżarły. No jak ja teraz padnę, to ja chyba się zdenerwuję. Ech. Albo dam sobie na trzy strzały. No. Szybciej poszło. Draga by się gdzieś przydała. Mam nadzieję, że jeszcze jeden nie wyskoczy, bo... Patrzcie, no. Dobra. Ładuj, dobra, jest dobrze. Nie jest źle na razie. Co to jest tutaj? Mm, to jest stopa? What the fuck? Mam jej użyć? <laughs> Nie no. Ciekawe, po co nam stopa w Cry of Fear. No super. Wiecie, co ja zrobię? Troszkę to potrwa, ale się wrócę. Albo nie. Albo nie. Dobra, spróbujemy przejść to. Dobra. Jesteśmy max. Czyli tu się szło tylko po to, żeby zdobyć tą stopę i żeby y, M szesnaście zdobyć. Dobra. Dobra, ja się cieszę. Mam nadzieję, że już będziemy wysiadać z tego piekielnego metra i będzie safe. Tak się wydaje, że to jest najbezpieczniejszy przedział. To jeszcze nie tu. Patrzcie, ile tych przedziałów było, ja pierdzielę. Może gdzieś tu ominąłem coś? Niestety nie.
A, irytujące. Tutaj chyba. Tak. Ja wiem, o co chodzi. Chyba wiem, o co chodzi. Nie jestem pewny, ale... He? Dobrze pomyślałem. Sobie tam pisało, że... O! Przystanek zadupie. O! Katastrofa lotnicza. To znaczy e, kolejowa. Uuu. Uuu. Uhuhu. Uhuhuhuhu.
Shit. My bag.
Plecak. O, świetnie. O, fuck. Teraz wygląda, jakby miało iść do góry, nie? Prosto znaczy się. O, wspinaczka. No idź, chłopcze. Holy shit, co za debil. Ach, mój plecak. Gdzie jest ten plecak? Chwileczkę. W samej górze? A, tak, okej. Okej. O, to jest na czas. Dobra. Skakuj. Dobra. Jestem mistrzem parkura. Skakuj! Co za bitch! Uee, zaciął się. Dobra, dobra. Gdzie teraz? No tutaj. Dobra. Nie! What the fuck? No skacz, co za... Co za deb? No, no... No podnoś się, no co za zjeb. Zaczyna mnie to denerwować, naprawdę.
I już po mnie. Jeśli zginę, to oczywiście kończymy ten odcinek. Patrzcie, jak on się zacina. No! Go, go! Go, go! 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 No go! Co za żul! Żul! I spadnę. Dobra. Kochani, w tym miejscu kończymy bardzo e, pogrzebowym, <laughs> a raczej tragicznym e, wypadkiem. Ten odcinek kończymy, także dziękuję za oglądanie. E, jeśli się podobało, dajcie lajka. <laughs> Ale jeśli się podobało oczywiście, dlatego mówię. E, I zobaczymy się w następnym odcinku, mam nadzieję, że już jutro. Także trzymajcie się i cześć!